A więc witajcie w kolejnym materiale z Battlefielda 1. Dziś przed nami misja Mgła Wojny, eksportuj czarną bez przez las Bourlon. Także jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, wie, że się działo, ponieważ sterowaliśmy czołgiem, a teraz zaczynamy od piechoty, ale to jest bardzo możliwe, że kwestia czasu i za chwilę znów dosiądziemy do czołgu. Także nic, tylko przyjrzeć się kolejnej misji.
Niech to szlag. Przed nami mgła. Nie widać dalej niż na 20 metrów.
Przebijemy się. Edwards, ja będę kierować. Ty sprawdzaj teren. Nie zgrywaj bohatera, chłopcze, rób swoje. Edwards, postaraj się, żebyśmy wyszli z tego cało. W razie czego jesteśmy tuż za tobą.
Przeprowadź czarną bez przez las Bourlon. No to lecimy. Nie wiem, czy pojedziecie za mną, czy jak? Kto wie, kto wie. No zobaczymy. Jest mglisto, to fakt. Oni jadą cały czas za mną, musimy ich cały czas jakby osłaniać. Nie wiem, czemu mnie wysłali, ale okej, spróbujemy sobie to jakoś ugrać. Tu jest czołg, na szczęście rozwalony, nic nam nie zrobi. Tamci na spokojnie mogą sobie jechać. A ja muszę zrobić tutaj porządek z niektórymi przeciwnikami. Oj. Cicho. A macie. Gdzie uciekasz? Dobra, dobra, no spokojnie, spokojnie. Chwila odpoczynku. Ja mam tylko rewolwer, ta? To nic nam nie daje w sumie. Nie mam broni, bym musiał sobie broń wziąć. Turu, tu, tu, turu, tu, turu, tu, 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 turu, tu. Dobra, dawaj, dawaj. Okej. Teraz mogę się bawić. Wy już tu przyjechaliście? To nieźle to robicie. Jeszcze z wszystkimi nie pokonałem, a wy już wjeżdżacie.
Edwards, tu jesteś, chłopie. To magia, kierowco, czysta magia. Trudno nawet zauważyć, że mamy wojnę. Edwards, trzeba połatać bez.
Naprawić, tak? No to ci naprawię, proszę bardzo.
Dobra robota. Cofnij się, sforsuję ten drut kolczasty.
Jedźcie dalej. Na to liczę. Dawajcie, dawajcie.
I cholery nie widzę. Edwards, dawaj, będziesz nas prowadzić. Tylko się za bardzo nie oddalaj.
No już idę, no. Żeście wysłali mnie na posiłki i teraz muszę tutaj z wami być. Tam jest jeden. Tu jest drugi. Och, ładnie. Elegancko. Dobra. Lecimy dalej. Na grubo, a co tam? Się będę. Pyk. Jeden. Tu, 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 tu. Pyk, drugi. To jest wojna! Musisz walczyć z wszystkimi narzędziami, jakimi masz, przedmiotami. Wszystko musi być użyte. W wojnie to wszystko się liczyło. Zapraszam. Tylko nie wiem, czy to są wszyscy, się upewnię jeszcze. Jeszcze tutaj gdzieś mogą się ukrywać czasem. Co tu macie? A, takie coś. To się może przydać. Dobra, lecimy. Czyli znowu tutaj przejdziesz przez drut?
Cieszę się, że jesteś po naszej stronie, Edwards. Bess porządnie oberwała. Weź narzędzia i spróbuj coś zaradzić.
Już radzę.
Dobrze się spisałem.
Ale nie było jakoś mocno.
Uważaj, my się tym zajmiemy.
No ja myślę, no. I w drogę.
Cholery nie widzę.
Już prowadzę, tak.
Edwards, dawaj,
Ja wiem, o co ci chodzi, ta.
się za bardzo nie oddalaj.
No, jak za bardzo się mnie nie oddalać. Oddala się bardzo daleko. Dobra, tam coś jest.
A tutaj? Okej. Ja bym chciał mu zrobić plecy takie fajne. Tak po cichutku. Hehe, o to chodziło. Hello, boy. Hello, boy. Gdzie uciekasz? Nie ma odpoczynku. Trzeba walczyć. Ojej. Trochę mi tam plecy robi. <laughs> Kurde, ale się z nimi fajnie bawię. Cium, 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 ciurum, cium, ciurum, cium, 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 ciururum. Dobra, ty jedziesz, to zapraszam. Ty strzelałeś? Widzisz, co cię spotkało? Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Droga wolna, na razie możecie ruszać. Ja się upewnię, co jest dalej. Ale widzę, że tutaj tak musicie przyjechać. Jeszcze na szybko tylko zerknę tutaj, ale tu widzę, że nic nie ma. Dobra. Także droga czysta. O. Halo, halo. Zaraz będę musiał naprawić trochę ten czołg. Bo widzę, że trochę zeszło mu życia. Jak ja to robię wszystko na głośno, to wiecie. Oni pewnie słyszą ten dźwięk i przyjeżdżają.
Musisz bardziej na nas uważać. BS tym razem mocno oberwała. Prawie ją straciliśmy.
No widzę właśnie. Widzę właśnie.
Zajmij się BS. Potrzebuję troskliwego oka. Dobra, wystarczy.
Dawajcie, czekam. Droga wolna.
Wynika, że wkrótce wydostaniemy się z tego lasu.
No to dobrze.
Później jeszcze tylko ten most i będziemy już blisko.
O nie. No. Lecimy. Ale tutaj się w ogóle zmieniło, nie? Czy słońce wyszło? Nawalamy. Dobra, ja to rozstrzygnę trochę inaczej. Ej, tylko mnie nie strzelcie. Dobra, come on. Droga wolna na chwilę obecną. Możemy ruszać dalej.
A tu chyba są nasi? Wyjedziecie? Chyba jedziecie. A ciekawe, czy jak wyjedziecie, mogę naprawić ten czołg, czy nie. A mogę.
Przed nami posterunek wroga. Spodziewam się, że będą gotowi na starcie z czołgiem. Przyciągniemy ich ogień, a ty zaatakuj od tyłu.
Okej. To nie wiem, tutaj jest jakieś przejście, że od tyłu? Ale widzę, że mi się cel pokazał na mapie. To ja mam iść na sam koniec, tak? Ale tam widzę jakiegoś mojego. Albo tak się wydaje, że to mój. Dobra, ja się tak prześlizgnę. Jak mnie zauważą, no to trudno. Ale ja tak mam iść na tyły, to wiecie. To idę na tyły, nie? Tam jedzie jakiś czołg. Schowajmy się. Okej. Pyk. Porobiony. Uuu, dobra. Mnie już zauważyli. A tu w ogóle coś jest zaznaczone, ale nie wiem co. Gdzie tam biegniesz, he? Panie. Ej, mało amunicji. Czekajcie, tu gdzieś były chyba skrzynki, co? O. Tu coś jest. A tu granat tylko. Tutaj. O, to by się przydało. Chociaż to jest coś innego, ale ja tak potrzebuję jeszcze karabinu. O, nadciągają chyba. O, tu będę mógł czasem mieć broń. I jest jakaś. O kurde. To nie jest najlepszy pomysł. Okej. Rewolwerek wchodzi.
Kurde! Ale się dzieje. Nie wiedziałem, co najpierw użyć. O nie. Ja nie mam tego klucza. Mój czołg nie wiem, czy tyle zniesie. Okej. Dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry. Nie, tu cały czas jest coś pokazane, ale nie wiem, o co chodzi. A może weźmy takie coś. Jeszcze są gdzieś te czołgi całe? No klucz gdzieś wyrzuciłem i takie jazda, nie? Z nimi. Ale co ja tu mam zrobić? Alright. Co wy tak wszyscy na mnie się uparliście? No pewnie. Wy kurde. Ładnie. 38 życia, bardzo mało. Który ty? Ty? Takiś był mądry? A ja może ja mam naprawić tego czołga, he? Nie, mam wrócić do czarnej bez. Bo wiecie, ja ten klucz gdzieś no wyrzuciłem, zgubiłem, także bym musiał poszukać ten klucz, żeby naprawić, ale ja nie mam przy sobie.
Starczy na dziś tej zabawy. Siadaj, będziesz kierować, Edwards. Wynośmy się stąd.
Chyba że na miejscu naprawię.
Robota, chłopaki. Fritz
No nawet nie musiałem, kurde, jakoś udało się. Może jakoś nie było elegancko, ale jakoś wybrnęliśmy. To mi się podoba. Tak to może być. I tak zakończyła się nasza misja. Misja, która jakoś nam się udało przetrwać. Może nie było to jakoś dobrze zorganizowane, ale po prostu jak jest wojna, to trzeba nawalać. Także ruszyłem przed siebie, nie patrzyłem za siebie i jakoś nam ta misja przeleciała. Przed nami kolejna misja, ale ta misja odbędzie się dopiero w kolejnym odcinku, także oczekujcie, piszcie, jak wam się seria do tej pory podoba i widzimy się w kolejnym materiale. Także na razie, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.